Cześć, witajcie w grze Rogues Like Us. Za dużo o tej grze nie wiem, oprócz tego, że jest to low poly i gramy klawiszami H, J, K, L. Oraz mamy tutaj jakieś levele oraz umiejętności. H, atakujemy. No i to jest akurat K. Bardzo przydatne do ucieczki przed potworami. Także przejdźmy może już do dungeona naszego. Są coś w stylu dungeonów, tak mi się wydaje. Niemniej bardzo ciekawe. Taka troszkę bijatyka, że powiem. Możemy w takich skrzyniach znaleźć ogółem jakieś przedmioty, typu dodatkowe życie, znaczy to nie wiem akurat, ale tak mi się wydaje, że powinno być, ale na pewno coś, co uzupełnia nam życie i jakieś nowe umiejętności, to na pewno. Ogółem fajna muzyczka leci nawet, także nie narzekam. Troszkę już obcykałam tą grę, w sensie pod względem samej walki. I ogarnęłam, że te na przykład czerwone kulki, co w nas lecą, nas zabijają, ponieważ na początku nie ogarniałam, co mam z nimi robić. I dostawałam nimi co chwilę praktycznie, ale okej. Muzyczka jest fajna. Tak z ciekawości, jakiej muzyki słuchacie? Konkretnie jakiś gatunek albo zespół? A może jesteście osobami, które po prostu słuchają, co im wpadnie w ucho? W sumie troszkę jak ja, choć gustuję w rocku. Ostatnio wyszedł album The Black od Asking Alexandria. Lubię też na przykład Bring Me The Horizon. Też słucham dużo dubstepów. No nie wiem, Nightcore w sumie też dużo słucham. Nie wiem, jak tam wy. Moglibyście w sumie dać znać. Przejdźmy do następnego dungeona sobie. Jakieś dziwne troszkę są te potworki, ale widzę, że nas nie atakują. To raczej my atakujemy je, te takie, co wytwarzają jakby pole magnetyczne wokół siebie, jakieś elektryzujące bynajmniej. Mamy zablokowane przejście. Zajmijmy się najpierw tym, co strzela w kulkami w nas, bo myślę, że będzie stwarzał najwięcej problemów w tej całej bitwie, walce. A potem dopiero w sumie teraz tymi elektryzującymi się zajmiemy. Jeszcze sprawdzę później skrzynki, te takie, czy cokolwiek to jest, bo może być tam coś ciekawego, nie powiem. To by było całkiem spoko. Tutaj też nic nie ma, kurczaczki. Dobra, następny dungeon czeka, następny poziom. Oj, ich nie lubię. Co my tam mieliśmy w ogóle, bo nie zauważyłam? Jakaś nowa umiejętność? Taka fioletowa, różowa? Nie jestem pewna troszkę.
I życie. Przydało się, przydało. Choć dało nam chyba tylko pół serduszka. No ale okej. Tutaj w sumie możemy troszkę tak na odległość z nimi powalczyć. W sensie ta umiejętność taka odpychająca przy okazji zadaje damage, więc przydatna. A <laughs> jeżeli byście ogólnie chcieli więcej odcinków z tej gry, choć wątpię, bo wydaje mi się taka bardziej jednoodcinkowa, no ale jeżeli byście chcieli, to piszcie. Zapraszam w ogóle na grupę Truskaffek na Facebooku, tam są same nowości. No. Ogólnie zapraszam też na TS-a, link w opisie. A teraz... Kurczę, zastanawiam się też trochę, do którego lochu teraz pójść. Do góry, na lewo, czy tam na dole. Na dół jak pójdziemy, to mi się wydaje, że będą coraz mocniejsze potworki. Tak mi się bynajmniej wydaje. Jestem w ogóle też ciekawa, ile tutaj jest jakby tych poziomów. Chyba że to się jakoś losowo tworzy. W sumie? To by mogło być możliwe. Mogłoby być. Okej. Przejdźmy. Tutaj jakaś dziwne coś wylądowało. O! O! Co to jest ten też damage? Troszkę się zastanawiam. Jakiś większy damage, tylko jak go aktywować czy coś? Troszkę mnie to zastanawia, jak aktywować to coś. A z tymi trochę powalczymy, myślę. Jestem też ciekawa, czy ta skrzynka jakby aktywuje się tylko raz, czy więcej razy. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Okej, myślę, że zaraz się przekonamy i chyba właśnie się dowiedziałam, że aktywuje się więcej razy. Co nie jest takie złe ogółem. Te potworki chyba nam dają expa do levela. No, myślę, że na pewno. Aczkolwiek mogłyby być jakieś potworki, które ja bardziej lubię, a nie te, które, kurczę, chcą mnie zabić elektryzującym polem. Kurczę, no ja nie wiem. Jeszcze niech miny mi tu dadzą, to już będzie całkiem ciekawe. No nie powiem. W prawym górnym rogu mamy chyba jakąś ochronkę, coś w stylu tarczy, taka zbroja, że najpierw nam to zabiera taki armor, że najpierw nam zabiera ten właśnie armor, a później dopiero life, nasze życie. Co nie powiem, jest dobrym pomysłem. Gra ogólnie mi się podoba. Takie grafika low poly, ale naprawdę fajna, naprawdę. Także wydaje mi się, że jeśli byście chcieli, to można więcej odcinków, ale to raczej taka jednorazowa gierka póki co, jednorazowy odcinek. Cóż, jeżeli się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentarze zostawcie. Zdecydowanie musicie komentarze zostawić. <laughs> I dokończmy sobie tego potworka jeszcze tylko. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!